Przed obejrzeniem tego filmu chciałam wam bardzo, ale to bardzo podziękować za odbiór poprzedniego odcinka i następny odcinek właśnie będzie z M S P i będziemy właśnie odnawiać, gdzieś bardziej odwzorowywać nowy pakiet, ale to w innym odcinku, ale jeszcze raz chciałam wam bardzo podziękować za taką po prostu reakcję na ten film i że aż tak tyle osób to obejrzało i że przyszło nowych takich jakby weteranów wojennych do mojego kanału. Po prostu jesteście mega i bardzo, ale to bardzo was dziękuję i wy właśnie mnie motywujecie do działania dalej. I teraz zobaczycie ten odcinek, więc zapraszam was do oglądania. Pewnie chyba usłyszycie to drugi raz, ale no, zapraszam was do oglądania. <clears throat> Hej, witam was w tym odcinku na tym kanale z Minecrafta. Ta, styl normalnie dwa K osiemnaście moich filmów, no ale trudno, no. E, w dzisiejszym odcinku zagram sobie Find the Button. Mapa zrobiona przez, e, uwaga, uwaga, przez Bunie jedenaście i Creeper dwadzieścia cztery. Szczerze znalazłam sobie tą mapę na jednej stronie, gdzie wam w sumie podlinkuję, gdzie możecie ją pobrać i tak dalej, jakbyście chcieli w nią zagrać, no. E, przejdźmy może już do zasad i szybko zagrajmy w tą grę. Ta gra chyba ma piętnaście poziomów, jak się nie mylę, czy tam dziesięć, coś koło tego. No, próbowałam tak znaleźć w miarę poziomów, żeby jakoś tak nagrać super odcinek, więc wiecie, no. Jezu, jaka ja jestem super. Super. <laughs> e, no. Tutaj mam zasady. Zasady... Dobra, zobaczmy po prostu na te zasady. E, więc są tak. Nie cheatuj, graj na Game Mode jeden. Okej, zmieniłem. Game Mode dwa. E, na Game Mode dwa, Jezu. E, baw się dobrze i powodzenia. Dobra. To kliknijmy start. Level pierwszy, okej. Szczerze, moją taktyką na to granie jest po prostu chodzić po bokach. Bo wtedy najlepiej cokolwiek zobaczyć. Więc boczek. To jest jakiś śnieg. Okej, mamy już guzik. Nie mogę w niego kliknąć. Okej, pustynia. Szczerze, chodzi... Jak widać, trochę ta mapa na przykład nie jest aż taka mocno wymagająca. Chodzi, to jest mapa na wersję jeden kropka dwanaście kropka dwa. Więc dla mnie to jest taka, wiecie, tak troszeczkę ubogo zrobiona, bo nie ma aż tak dużo tych innych obiektów. O, guzik. Więc super. Eee, dobra. Kocham życie. Z jednej strony mogłabym go zabić, ale z drugiej strony niech on będzie, będzie mi przeszkadzał. Why not? Dobra, zobaczę może na górę, bo po coś chyba są te liany. To jest chyba jedyne drzewo z lianami. Najlepiej w sumie i tak patrzeć z góry. Okej. Command block. <laughs> Najlepiej i tak moim zdaniem patrzeć z góry na rzeczy, bo można bardziej coś zobaczyć, ale chyba w tym przypadku nie, prawda?
Chyba ta. Chyba nic tutaj nie znajdziemy. A, szkoda. Myślałam, że autor tak jakby wziął na górę, ale w sumie to by było za mocno pomyślone. Chodzi takie za łatwe. Dobra, o! Znam przycisk. <laughs> Dobra, e, śniegna polana. Śnieżna. Jezu, śnieżna, nie śnieg. Dobra. Tego wgniecenia mi się jakoś tak trochę nie podobają. Chyba coś będzie właśnie w nich. Dobra, iglo, tu. Dobra. Y, tu, okej. Tu nic nie ma. Tu coś jest, jakieś wgniecenie i mamy przycisk. Dobra. Lodowa, lodowe kolce, okej. Musimy znaleźć ten przycisk. Jezu, gdzie to może być? Chodzi... Szczerze, ta mapa ogółem mi się wydaje bardzo spoko i w ogóle bardzo fajnie jest ogólnie zrobiona, ale troszeczkę jest mały błąd, jak się wgrywa tą mapę, bo was wywala poza tą mapę. Ja musiałam... O, przycisk. E, I musiałam właśnie... Chyba skoczę tu. E, I musiałam właśnie użyć game moda Spectatora, żeby znaleźć taki jakby początek. Oj. Dobra, siup, siup. Próba numer dwa. O! Udało się! Wioska. Dobra. Zobaczmy może najpierw domki. Jeden. Okej. Nic podejrzanego. Chyba dach też będzie raczej czysty, bo raczej mi się wydaje, że w tym sianie nic nie będzie. Bo raczej nie można, że postawić tak jakby przycisku i tak siano dziwnie. Ale warto i tak sprawdzić. Dobra. Siup, siup. Okej. Zobaczmy teraz ten domek. Chyba będzie bardziej w tej studni coś. Dobra, zobaczmy tą studnię, bo jakoś tutaj mi się nic nie widzi. Albo będzie w tej studni, albo będzie za tym drugim domkiem. O! Przycisk. Dobra. Messa siedem. Okej. Tutaj coś? Nie. A może tutaj? Też nie ma. Szczerze, to by był w miarę fajny, ukryty przycisk, jakby trochę ten autor troszeczkę poniszczył, albo tutaj, tak w dół. Jakoś. Dobra. Tu. Nie. Tu też nie ma.
Tu może? Dobra, mamy. Level ósmy, grzybowy las. Okej, nie wiem. Tu w muchomorze? Nie. Na górze może? Coś będzie? Też nie. Dobra, mamy. Guzik, siup. Uwielbiam. Może tu, tu, tu. Okej. Level dziesiąty. O Jezu. Dobra, na początek sprawdźmy górę. Na górze nic nie ma. Nieważne. Jest. Kopalnia. Uuu. Dobra. Aha, że to jest tak zrobione niżej. Jak ja nie ogarniam życia. Dobra. To jest nawet mega spore, żeby poszukać ten przycisk. I to mi się szczerze podoba, że jest, że, <laughs> że jest aż takie spore. Dobra. Szukanko. Jezu, tak mi się wydaje, że może w lawie to będzie i będzie trzeba tak jakby kliknąć może tu? Nie wiem. Bo tu raczej nie ma. Ale wykopamy sobie te diamenty. Sobie, sobie, dobra. Yy. Nie, no, chyba będzie w tej lawie, tak mi się wydaje. Bo innego pomysłu szczerze nie mam, no chyba że na początku, ale na początku to... Nie no, chyba będzie w lawie. Bo tu nic nie ma. A, tutaj jest. Dobra. Siup. Nether, okej. Yy, może góra na początek? Dobra, chyba tu nic nie ma, tak mi się wydaje. A, nawet ja przecież tutaj nie wejdę. Dobra. O Jezu, proszę Jezu, ja nie chcę zginąć. A. Dobra, nie zginęłam, łatwo. <laughs> Nie no, prawie zginęłam, ale... Ale no. Nie wiem, gdzie może być szczerze ten przycisk.
No chyba na tej górze powinien być, bo tutaj nic nie widzę. Myślałam, że da się tutaj wejść, ale chyba się nie da. A prędzej to się spalę pewnie. Hmm, gdzie on może być? Choć pewnie on jest, mi się wydaje, koloru szarego niż brązowego. Takiego drewnianego. Nie, chyba bardziej na dole to będzie. Dobra. Tu nic nie ma. Tu też. Nie wiem, no. Nie mam kompletnie pomysłu, gdzie on może być ten przycisk. Trochę ten level jest w miarę trudny. Hmm. Szczerze, normalnie tutaj poszła, ale nie wiem, jak tam pójść. Bo jest lipa. I chyba to będzie najcięższy level. Nie no, no spokojnie. Albo doskoczę. O, nieważne. Czy ja tutaj skoczyłam na marne? Yy, chyba tak. Dobra, F pięć. Siup. Hmm. Gdzie może być ten przycisk? Bo tu go nie ma. Chyba że w tej właśnie lawie może coś być. A tak jak spamię i nic nie ma. Nie! Jestem w dupie. Nie musiałam użyć tego spektatora, ale i tak bym się pewnie nie domyśliła, więc pokażę wam, gdzie jest ten... Jeżeli na spektatorze teraz zobaczyłam, że jest tutaj przejście. O Jezu, mam jedno H P. I w tym przejściu mamy przejście. Szczerze, nie wiedziałam, że tutaj tak jakby jest jakieś przejście. Weźmiemy sobie jeszcze chlebki. Siup.
Ale spoko. Chodzi, bardzo was przepraszam, że tak jakby teraz zcheatowałam to, ale nie mogłam tego znaleźć i już nie będę. To, o Jezu, labirynt. Najgorsza rzecz na świecie. Siup. Aha, dobra, tu mam kilka etapów. Już myślałam, że tak szybko. Zawsze się trzymamy prawej strony. To jest najlepsza zasada. Nie w tą? Okej. Uuu. A, przycisk, dobra. The end. Okej. Uuu, parkour. Siup. Ja w parkourze jestem dobra. Nieważne, jestem słaba. Okej, lecimy, lecimy. Czy ja mogę wejść na tego bloka? <clears throat> Ha? Nie wnikam. Czemu mi się pojawi... Okej. O, dobra. Uuu. Okej. Siup. Może w jakiejś skrzynce to będzie? Albo w szałke- szarkerze? Albo nie? Chyba nie. Chyba będzie bardziej trzeba tak poszukać. Bo mi się wydaje, że chyba będzie jakiś przycisk. Hmm. Już tak pewnie obejdę tak kilka razy. Okej, e, szukamy dalej tego przycisku. Siup. Wiesz, że nie wiem, czy to tak jakby nie jest w takim sensie, że to jest taki właśnie koniec. Ale też może tutaj będzie jakiś przycisk, bo w sumie to jest bardzo dobra kampa.
Ale mi się wydaje, że to może być koniec. Ale poszukamy. Trzeba tak właśnie inaczej trochę pomyśleć. Tak sprawdzam ekwipunek, bo kiedyś jak ja oglądałam właśnie takie filmiki, to ludzie mieli to w ekwipunku. <laughs> Dlatego tak jakoś patrzę. Trochę to nie jest równomiernie. Dobra, jakby to ogarnąć? Może na górze, choć ja nie mam kompletnie pomysłu. Może to jest koniec? Nie, no ja wątpię, że to jest koniec, bo ja muszę znaleźć przycisk. Tak patrzę i, i dupa trochę. No to nie jest koniec, bo to jest koniec miasta, End City chyba. A może ja muszę właśnie w ten drążek kliknąć? Nie no, raczej nie, ale warto zobaczyć. Siup. Siup. Y. Gdzie to może być? Gdzie tak dziwnie to jest ta mapa umiejscowiona i znowu szczerze właśnie albo tego nie zauważę, albo to jest taki dziwny koniec. Nie wiem, ale wątpię, żeby to był koniec. Właśnie muszę chyba coś znaleźć. No też jakoś tak co mi się nawet jest tak troszeczkę poruszać po tym. Chyba ja sobie użyję spektatora, wiecie, i zobaczymy, gdzie jest ten przycisk, bo naprawdę ja nie znowu gdzie to. A aż tak szybko chyba się nie poddałam. Dobra, już sobie to zrobimy na kreatywie. Tutaj weźmiemy siup. Koniec. Omega. Dobra, więc tak, yy, dzięki za oglądanie tego filmu. Widzimy się w następnym. Jak wam się spodobała właśnie taka mapa, dajcie łapkę w górę i napiszcie komentarz, czy wam się w ogóle podobał odcinek. Ja się żegnam i pa pa!